Powiat rzeszowski przy wsparciu środkami Unii Europejskiej realizuje zadanie pod nazwą Przygotowanie terenów inwestycyjnych pod budowę Parku Naukowo-Technologicznego Rzeszów Dworzysko. Na obszarze kilkudziesięciu hektarów ma powstać około 1000 nowych miejsc pracy, co ważne, pracy zaawansowanej technologicznie, nowoczesnej, wymagającej wysokich kwalifikacji. W czwartek 27 czerwca zorganizowano na terenie budowy spotkanie z dziennikarzami, w którym uczestniczyli starosta rzeszowski, koordynator projektu, a także przedstawiciele firm wykonawczych zgrupowanych w specjalnie utworzonym konsorcjum.
Zakres prac idzie zgodnie z harmonogramem. Jeśli chodzi o jakieś kwotowe rzeczy, jest to zbliżone do około 4 milionów złotych. Na dzień dzisiejszy nie ma większych problemów, trudności. Jest to realizacja zgodnie z harmonogramem, założonymi jakimiś tam terminami, kwotami. Jeśli o takie realne działania, to jest to budowa rurociągów odprowadzających wody opadowe z terenu parku, dlatego że ten zakres on był jednym z takich największych problemów, jeśli chodzi o ten teren. Między innymi on był takim argumentem przesunięcia naszego terenu na późniejszy okres w realizacji, bo ten teren był brany pod uwagę przy realizacji Podkarpackiego Parku jako strefa S2. Kolejnym takim zadaniem to było wykonanie przewiertu kontrolowanego pod terenem kolejowym. Długość tego przewiertu około 60 kilku metrów. To też takie specyficzne zadanie, dlatego że wiadomo, że przy jego realizacji trzeba zabezpieczyć wszelkie działania, żeby jak w najmniejszym stopniu ingerować w funkcjonowanie kolei. Z drugiej strony wiąże się to z kosztami, z jakimś tam specjalistycznym takim sprzętem. To też odbyło się bez większych problemów. Trwa to, co Państwo zauważyli, dojeżdżając do tego terenu, budowa dróg dojazdowych na terenie parku. To też jest taki zakres, który stwarza trochę problemów, bo przemieszczenie towarów, dużej masy towarowej, a z drugiej strony trzeba wykorzystać ten okres taki przyjazny, to znaczy okres letni, bo to są prace ziemne, które później w okresie jesiennym, zimowym będą stwarzać większe problemy.
Po rozstrzygnięciu przetargu okazało się, że powiat zaoszczędzi sporą kwotę.
Myśmy wystąpili już do PARP-u, instytucji, która nadzoruje nasze działania, o wyrażenie zgody, ażeby te oszczędności przeznaczyć na uzbrojenie dodatkowego terenu. To jest obszar około 25 hektarów, który jest położony w bezpośrednim sąsiedztwie miejsca, w którym się znajdujemy, na terenie miejscowości Pogwizdów Nowy, a to jest gmina miasta i gminy Głogów Małopolski.
Te niemałe oszczędności pozwolą na rozszerzenie frontu robót.
No, my mamy zawsze świadomość, że procedury, które nas obowiązują, czyli przetarg, może spowodować, że ten teren, który planujemy, że obejmiemy, że zostanie to mniejsza kwota potrzebna do zrealizowania tego zadania. I dlatego zastanawialiśmy się też nad szukaniem takich rozwiązań, które by zabezpieczyły nam, żeby jednak te środki, które były przeznaczone, pozostały tu w miejscu, w tym naszym regionie. A do tego trzeba dodać też taki ważny element, że to są środki czasowo naznaczone, co powtarzam. Wiadomo, że ten okres alokacyjny 2.7, 2.15 on się kończy i my musimy bazować po prostu na planowaniu takiego zakresu, który będzie możliwy łącznie z procedurami do zrealizowania, żeby nam te środki nie przepadły, bo to by było jakieś takie mocne po prostu niedopatrzenie i na pewno nie dawałoby nam to zadowolenia.
Myśleliśmy właśnie w farmę na powierzchni około 2 hektarów, która będzie produkować blisko 1 megawata prądu miesięcznie, co pozwoli nam na bezpłatne oświetlenie całego terenu tych 80 hektarów. Będziemy też rozmawiać i negocjować z zakładem energetycznym, żeby poprzez to, że my będziemy do sieci energetycznej dostarczać energię elektryczną, żeby rabaty w postaci, nie wiem, 20-30% szacuję, przyszli inwestorzy mogli otrzymać zniżki na energię elektryczną.
Wszyscy zgodnie podkreślali dobrą współpracę między powiatem a wykonawcami.
Jest to bardzo pomocne nam w rozwiązywaniu tych problemów. Mam nadzieję, że będzie ta współpraca dalej się układała i będziemy te problemy rozwiązywać z korzyścią dla obu stron.
W tej chwili zrealizowano około 17% całości inwestycji.